Hejka wszystkim, to Kitty Ola. Dzisiaj mamy, mamy bogaty dom i Brookhaven. I tak, dzisiaj jestem Freezem, nowy posiadny dom. I tak, widzicie? Ma wszystko. Jak muzykę. I to, co słyszeliście, to nie było niestety u mnie, tylko gdzieś na bank. I, i tak. Widzicie? Alarm bankowy. A wy tego niestety nie widzicie, ale ja to widzę. I tak, biorę sobie żółty, bo żółty to mój ulubiony kolor. I tak. O, ktoś idzie. Ktoś chce do mnie. O, nieznana. To tak. Z takimi nieznanymi ludźmi robimy tak. O, jakiś budzik pójdzie. Aha. Fajnie, bo muszę tak zrobić. I teraz poczekajcie, otworzę jej drzwi. Otworzę jej drzwi. Sobie wyszła. A teraz zamknę drzwi. Wyjdę i zobaczcie efekt. <laughs> Zbanowałam ją. Zbanowałam ją, żeby mnie już nie przeszkadzała. Hmm. Teraz też jem kisiel cytrynowy. Który bardzo mi smakuje i polecam. Kisiel mal... Przepraszam, nie malinowy, tylko cytrynowy. I tak. I tak, i tak, i tak. Yy, tutaj mamy różne domy. Ja mam Game Passy, to mogę sobie kupować. No, ale wszystkich nie mam Game Passów. Tak co, jeszcze raz to nie u mnie było. Tylko gdzieś, gdzieś indziej niż u mnie. Pa. Chodźmy do domu. Ja, bo też mam taką fajną koleżankę Nikolę, która też umie grać w Robloxa. I tak. Z nią dzisiaj też będziemy chyba grać. Ale jeszcze nie wiadomo, czy będziemy z nią grać. Nie wiadomo, bo mogę zrobić jeszcze part dwa z dzisiaj. Jeszcze nie wiadomo, czy tak, czy nie. Ale na razie tak. Kurde. Przypadkowo to. Dlaczego je... A nawet... Bo nie umiem sterować, ale za chwilę nauczę się sterować. Tutaj mamy saunę. Saunę mamy. Tutaj mamy siłownię.
<laughs> Ale na razie tak. Idziemy. A, jeszcze się nie robi no co dobrze. I tutaj gdzieś był taki fajny, tajny sekret. Ale muszę jakoś tam wejść. Ale jak? O! Tak. I szybko. Ach, nie wyszło mi. Teraz tak. Trochę spójrzę tu. Mm, tak. I patrzcie widzowie, tutaj macie taki fajny sekret. Ale powiem wam tam, że macie safe i yy, bronię, żeby się obronić przed wszystkimi. I tak. Już jest noc. No co mnie to obchodzi, że już jest noc. Przecież można szaleć do ile się chce. Otworzę, zamknę i już. Hmm. Zawsze tak mam. Teraz sobie włączę tutaj takie światełko. Szkoda, że nie ma tutaj żółtego, ale sobie ja wybiorę fioletowy, bo to jest ulubiony mojej koleżanki kolor, czyli Nikoli. I tak. Nie wiem, jak to jest. I tak zrobię. A wiecie, że jak macie laptop albo komputer, że możecie tak robić. Shift. I widzicie? Takie coś. I patrzcie, szyb, szybciej biegacie niż zawsze. Bo tutaj jest takie, takie coś, jakbyście nie wiedzieli, takie coś. Tutaj macie z szybkością. I jak naciśniecie ten shift po chyba waszej lewej, a po mojej prawej. I no tak jest zawsze, że jak naciśniecie shift, to będzie szybciej bieganie. Ja przyspieszonko, jak to Werka, Werka mówi. Przyspieszonko, tak to mówi Werka. A Werka. No to to dos adoptas. No indi dondi. No a ty to co? Idź stąd, idź stąd. No Poland. Nie, idź jak no Poland. Jak ktoś jest z Polski, to wychodzi się z serwera. Jak ktoś jest z Polski, to nie wychodzi z serwera.
Tak i tak mogę... Patrzcie, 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 mi adopt. Mi adopt. Widzicie? Widzicie? Widzicie, jak biegnie? No. I zawsze tak nie lubię, jak ktoś taki jest. Wiem, że to trochę jest takie smutne, ale... Tak trzeba robić, jak ktoś, jak ktoś taki nie ma. Ale mam mały problem. Więc tak zrobię. O, widać? Widać. I tak, chyba ktoś mi przyszedł? No nie, to ta baba. O kurde. Idź stąd. No to czekajcie. Ja wychodzę z serwera. L. Leave. I daję leave'a, bo zawsze tego nie lubię. To moja koleżanka Nikola. I tak, teraz se pogram w... Hmm, co tutaj chcę pograć? Ja nie wiem. A jak wy to możecie wie wiedzieć? Bo ja tak całkiem, całkiem nie wiem. Ale może mi się uda w Free Luigi Luigi's. Może Miss Ring mi się uda zagrać, bo jestem trochę beznadziejna w laptopie. Hmm. W graniu na laptopie. I gramy, gramy, gramy. Tutaj trzeba dużo skakać, a ja nie mam takiego klawisza, żeby szybko, szybko, szybko. Szybciej, żeby, żeby szybciej. No okej. I idziemy. Hmm. Cyk. Cyk. Hmm. Jestem zwykłym. trzy procent, żebym była murderem. trzy procent, wiecie o tym? O. Aha. Zagowała mi się kamerka. Boję się trochę. Bo ja nigdy, ja nigdy na laptopie grałam w Murder Mystery. W taki Murder Mystery, bo naprawdę nigdy nie grałam. Ja się bardzo wstydzę, jak ktoś mi gada, że umiesz grać w Murder Mystery. Aha! A idźcie. Czekajcie, czekajcie.
Nie, ty bierz, ty bierz, bo ja się boję. Bierz, bo ja się... I'm so scared. Hmm. Mhm. Wiedziałam, że ktoś mnie już zabił. No, jak sami słyszycie, ktoś nas zabił. A zobaczmy, kto to. Um, aha, to ta. No. Na, nas zabił.